Czołem LinkedIn Local Virtual. To już ósmy raz, gdy spotykamy się podczas tego wydarzenia. Ja nazywam się Bartek Ziemiański i pracuję w Sharebee, a w Sharebee, jak wiecie, są pszczoły, które lubią dzielić się wiedzą. Czym ja się dzielę? No dzielę się tym, jak to robić na LinkedIn. Od 6 lat razem z Sharebee pomagam wdrażać programy Employee Advocacy i social sellingowe. Także jeśli potrzebujecie takiego wsparcia, zapraszam, wpadajcie do naszego ula. Pomagamy Wam uzyskać głos w social mediach. Przede wszystkim Wam jako markom personalnym, które wzmacniają działanie firm. A dzisiaj właśnie będę chciał opowiedzieć o tym, jak firmy mogą realizować swoje działania komunikacyjne na takiej platformie, jaką jest LinkedIn. Żeby nie być gołosłownym, też mamy swój własny profil firmowy. Serdecznie zapraszamy, abyście zaczęli go obserwować. Jak widzicie, całkiem ciekawe wyniki udaje nam się tam zrealizować, a to dzięki wspaniałemu zespołowi marketingu i kontentu, który wykonuje świetną robotę. Natomiast dlaczego warto ten company page prowadzić? No na pewno pomaga on dotrzeć do tych osób, które chcielibyście zatrudnić w swoich firmach, które chcielibyście, żeby być może kupiły od Was jakiś produkt albo usługę, albo żeby zbudować wizerunek firmy, która jest innowacyjna, która chce zdobywać nowe rynki, która jest ciekawym miejscem do pracy. Warto dbać o company page jeszcze z jednego powodu. Ma to przemożny wpływ na to, jak na LinkedIn jest postrzegane nie tylko to, co wy robicie, ale również co robią wasi pracownicy. Wasze zespoły handlowe, marketingowe mogą tymi danymi zarządzać. Może się to dziać przez Sales Navigator, gdzie wpływ waszych akcji, które wykonacie poprzez Company Page, będzie mógł być obserwowany poprzez odpowiednie wskaźniki, które są dostępne w tym narzędziu. Przechodząc do głównego menu. 8 wskazówek, które pomogą Ci prowadzić Company Page na LinkedIn. Starałem się je zebrać tutaj w miarę ciekawe, w miarę proste do wdrożenia, ale jak zauważyłem, które świetnie skłaniają nas ku temu, żeby osiągać dobre wyniki.
Po pierwsze, warto zdobywać followersów. Ale nie wiem, czy wiecie, ale na LinkedIn do zapraszania osób, które mogą obserwować wasz profil firmowy, warto zaprzęgnąć nie tylko zespół marketingu, ale również pozostałe osoby. Podejrzewam, że rekruterzy, osoby, które zajmują się HR-em, które zajmują się sprzedażą, albo które chcą wspierać waszą markę, też chciałyby to zrobić i mogą to zrobić. Każdy obserwujący wasz profil firmowy, jeśli ma on poniżej 5000 obserwatorów, jak najbardziej ma możliwość zaproszenia osób ze swoich kontaktów. Być może warto o tym opowiedzieć w swoich zespołach i zwiększać tych, którzy już będą widzieli, co publikujecie na LinkedIn jako company page. Nie zapomnijcie o tym i przypominajcie swoim zespołom, gdy onboardujecie nowe osoby do marketingu, do sprzedaży, do HR-u, żeby również swoje sieci kontaktu zaangażowały do tego, aby obserwować Was na tej platformie. Kolejna rzecz, którą warto zrobić, aby odwiedzający mieli pełen przegląd tego, co robicie na LinkedIn, to jest dodanie polecanych. To są trzy posty, które możecie przykleić na stronie głównej swojego company page'a, gdzie możecie opowiedzieć historię swoją, swojej firmy, albo tego, w jaki sposób na waszym company page'u się na przykład poruszać. Bo nie wiem, czy wiecie, ale każda osoba, która poszukuje pracy, ma możliwość zapisania sobie alertu właśnie na waszą firmę. I osoby też często o tym nie wiedzą. Więc być może przygotowanie takiego postu, gdzie opowiecie, gdzie, co, jak na company page'u znaleźć i przyklejenie go w polecanych będzie świetnym pomysłem. Niestety firmy mają ten problem, że nie mogą przyklejać tutaj linków, grafik. Musi to być forma publikacji, która poszła na LinkedIn, a teraz jest promowana w polecanych. Wykorzystajcie to, ponieważ obecnie na LinkedIn nie możemy przykleić postu u samej góry. Ale te dwa, które widzicie, dają możliwość komunikacji. Trzecia rzecz, stwórzcie zakładkę produkty, szczególnie jeśli wasza firma jest z jednej z tych branż. LinkedIn umożliwia coś takiego, dzięki czemu możemy zobaczyć, jaki produkt macie albo usługę. Możemy również zobaczyć, jakie są opinie klientów o waszych produktach. Oczywiście trzeba ich do tego zaprosić, podpowiedzieć, co mają powiedzieć, ale możecie też pokazać, z kim współpracujecie. Dzięki czemu możecie dotrzeć znowu do nowych potencjalnych klientów, którzy być może wybiorą wasze usługi. Zakładka produkty, tak jak powiedziałem, nie jest dostępna dla każdej branży, a natomiast jest ciekawym elementem, który umożliwia również pozycjonowanie Was wśród innych produktów kategorii na LinkedIn. Więc jeśli Wasza konkurencja tego nie ma, jesteście w stanie ją w tym momencie wyprzedzić.
Kolejna rzecz to jest dodanie domeny do weryfikacji pracowników. Bardzo ważny element i na nim się na chwilę dłużej zatrzymam, ponieważ ma on również wpływ na kolejną podpowiedź, którą dla Was mam. Dodanie tej domeny umożliwi uzyskanie na razie u niektórych firm weryfikacji dla pracowników, których zatrudniacie. Przy ich imionach i nazwiskach wyświetli się tarcza z informacją, że ta osoba została zweryfikowana jako pracownik poprzez e-mail służbowy. Trzeba tutaj dodać domenę, pamiętając o domenach partnerskich, pamiętając o domenach wspierających, na których tworzycie konta e-mail dla swoich pracowników. Natomiast, żeby oni mogli być zweryfikowani jako pracownicy, są na to dwa etapy. Jeden etap to jest taki, że każda z tych osób może dodać e-mail służbowy do swojego konta na LinkedIn. Natomiast trzeba o tym powiedzieć. Trzeba zaznaczyć, w jaki sposób to robimy, gdzie to można zrobić, jak przebiega taka weryfikacja. Więc może warto się pokusić przy okazji o krótkie szkolenie z LinkedIn, gdzie nowym osobom, tym osobom, które u Was są w zespole, pokażecie, w jaki sposób można na LinkedIn bezpiecznie zarządzać swoim profilem. Drugi sposób weryfikacji to jest, gdy taka osoba, która jest u Was zatrudniona, wejdzie na profil swojej firmy i zechce zobaczyć zakładkę Moja firma. Czym jest zakładka Moja firma? To jest następny krok, o którym Wam opowiem. Natomiast w tym momencie dla takiej osoby zostanie wygenerowany kod, który dostanie ona na swoją skrzynkę pocztową. Musi go teraz tylko pięknie przepisać do LinkedIn, potwierdzić swoją tożsamość. Dzięki temu jej konto będzie zweryfikowane. LinkedIn podpowiada, że osoby ze zweryfikowanymi kontami są w stanie dotrzeć o wiele dalej ze swoimi treściami, chętniej przyjmują od nich zaproszenia i są uważane jako osoby wiarygodne. Więc warto, warto, bardzo warto i polecam Wam włączyć taką możliwość dla swoich pracowników. Tak jak powiedziałem, na ten moment jeszcze nie wszystkie firmy mają to włączone, ponieważ jak to w LinkedIn mamy na to włączanie falami. Obecnie tylko bardzo duże firmy, bardzo duże korporacje mają do tego dostęp, natomiast warto moim zdaniem już teraz zaproponować coś takiego, żeby pracownicy mogli weryfikować swoje konta. Jeśli już zweryfikują, dostaną dostęp do zakładki Moja firma, o ile oczywiście ją uruchomicie, ponieważ w ustawieniach też jak najbardziej da się to zrobić, w ustawieniach Company Page oczywiście, i tam możemy robić kilka rzeczy. Może być to swoiste miejsce dla komunikacji wewnętrznej dla waszej firmy, ponieważ do tej zakładki mają dostęp tylko zweryfikowani pracownicy. Mogą się dowiedzieć, kto nowy przyszedł, z jakim kolegą jeszcze czy koleżanką nie są połączeni na LinkedIn. Mogą się dowiedzieć, kto obchodzi rocznicę pracy, jakie publikacje.
ich współpracownicy właśnie wrzucili na LinkedIn. Bardzo fajne miejsce, gdzie można zobaczyć aktywność swoich kolegów i koleżanek. Jeśli będziecie ich do tego zachęcać, żeby publikowali, to pokażcie im również miejsce, gdzie mogą znaleźć publikacje od innych osób. Natomiast zachęcić możecie ich jeszcze bardziej, ponieważ moja firma umożliwia przygotowanie postów, tak zwanych rekomendacji treści dla pracowników do publikacji, gdzie za dwoma kliknięciami mogą oni, już przygotowane przez dział kontentu, marketingu czy HR, treści opublikować jako swoje. Będzie to w specjalnej sekcji w zakładce Moja firma, tak jak widzicie tutaj na przykładzie. I najlepsze jest to, że LinkedIn pozwala nam spojrzeć na analitykę tych treści. Bardzo ciekawy element, ponieważ możecie zobaczyć, jaki potencjał ma wasz zespół, jeśli chodzi o docieranie z treściami do osób, które są na tej platformie. Można to uznać, że jest to miejsce, gdzie możecie próbować wystartować ze swoim programem Employee Advocacy albo social sellingowym. Co prawda ta analityka nie jest kompletna, nie można dobrze zarządzać tymi treściami, widoczne są one dla wszystkich pracowników, natomiast jeśli jesteście małą firmą, jeśli dopiero startujecie, chcecie sobie zrobić pilotaż, to to miejsce, wydaje mi się, będzie dla Was odpowiednie, żeby właśnie spróbować. Pamiętajcie, włączenie zakładki Moja firma, uruchomienie rekomendacji dla pracowników. Można tam przygotować wszystkie posty, natomiast niestety tych postów pracownicy nie będą mogli planować. Jeśli klikną opublikuj, to dzieje się to właśnie w tym momencie, kiedy publikują. Jak najbardziej mają możliwość personalizacji tych treści, które są dla nich przygotowane, a wy dzięki analityce będziecie w stanie śledzić, jakie te treści dały efekty i im, i waszej stronie firmowej. Bo pamiętajcie, że w postach możecie oznaczyć swoją stronę firmową i na przykład w call to action dać znać, kogo warto obserwować na LinkedIn, bo tam znajdziecie więcej informacji na ten temat. A mówiąc o tym, że możemy znaleźć więcej informacji, pomyślcie o biuletynie na LinkedIn. Jest to takie narzędzie, które było bardzo długo dostępne tylko i wyłącznie dla twórców treści. Od pewnego czasu LinkedIn uruchomił to również dla stron firmowych, a od miesiąca jest to dostępne dla każdego użytkownika LinkedIn, jeśli ma przynajmniej 150 osób obserwujących. Więc wasz profil firmowy też tyle powinien mieć, żeby móc biuletyn uruchomić. Najlepsze jest to, że dostajemy nie jeden, a możliwość 5 biuletynów, które możecie uruchomić. Mogą być to biuletyny na różne tematy. Być może chcecie opowiedzieć o tym, co się dzieje w firmie, być może chcecie pokazać komentarze swoich wewnętrznych ekspertów do jakichś wydarzeń, być może chcecie pokazać, jak rozwija się wasza branża, być może chcecie, aby osoba, która wejdzie i znajdzie wasz biuletyn, znalazła jakieś inspiracje.
Piąty pomysł na pewno wymyślicie sobie sami, natomiast podejrzewam, że dział HR, jeśli dowie się, że ma możliwość w jednym miejscu zgromadzenia wszystkich swoich treści związanych z rekrutacjami, to skorzysta z takiego daru. Korzystajcie z biuletynu, bo LinkedIn daje nam teraz wskazówki, że będzie rozwijał to narzędzie i danych do analizy będziemy dostawali coraz więcej. Więc moim zdaniem jest to świetne miejsce do tego, żeby poszerzać swoją komunikację. Możecie dowiedzieć się, kto obserwuje wasz biuletyn. Możecie dowiedzieć się, kim są te osoby. Możecie dowiedzieć się, od kiedy taka osoba zaczęła obserwować wasz biuletyn. Naprawdę bardzo ciekawe dane do analizy w momencie, kiedy chcecie uruchamiać pełną komunikację na tym narzędziu, jakim jest LinkedIn. I pamiętajcie o jednej rzeczy. To, co opublikujecie w ramach biuletynu na LinkedIn, jesteście w stanie wypozycjonować na wyszukiwarkach, a SEO, które jesteście tutaj również w stanie nim zarządzić poprzez biuletyny, sprawi, że wasze treści mogą być wysoko, wysoko w wynikach wyszukiwania. Oczywiście trzeba zachować kwestię związaną z frazami wyszukiwań, trzeba się zastanowić, jak ta treść powinna wyglądać. Natomiast tu możemy upiec dwie pieczenie przy jednym ogniu i moim zdaniem warto to zrobić. Jeśli myślimy o tym, żeby pójść głębiej, to może zróbmy coś, czego nikt nie robi. Bo tak naprawdę niewiele osób i firm wykorzystuje live i wydarzenia audio do tego, żeby poszerzać swoją bazę odbiorców albo docierać do tych, którzy już was obserwują. Live'y dają świetny wgląd w to, kto jest zainteresowany tym, co wasza firma robi. Wydarzenia audio pozwalają być regularnym z publikacjami, z wywiadami, z komentarzami ekspertów w momencie, kiedy nie macie doskonałego zaplecza technicznego. Natomiast pewnie macie świetny scenariusz na to, jakie historie byście chcieli opowiedzieć. Zarówno jeden, jak i drugi element, jak widzicie na przykładach, jest wykorzystywany w komunikacjach przez firmy, jednak nadal jest to bardzo niewiele firm i osób, które korzystają z takiej możliwości. Spróbujcie to zrobić chociaż raz. Zobaczcie, jak to jest proste. Mówię o wydarzeniu audio. Z live'em jest już trochę bardziej skomplikowana sprawa. Natomiast zobaczycie, jak w fajny sposób możecie budować społeczność wokół swojej firmy i swojej komunikacji. To co, przechodzimy do ósmej wskazówki? Wspierajcie publikacje swoich pracowników jako company page. Nie wiem, czy wiecie, ale w zakładce, gdzie są wszystkie publikacje, które wyszły z company page'a, jest specjalny przycisk publikacje pracownika. Możecie przejrzeć wszystkie posty, jakie pracownicy, którzy w waszej firmie są, opublikowali na tym narzędziu. I nie ma nic lepszego, co moglibyście wykonać pod tymi publikacjami, jak zostawienie komentarza, jak zostawienie polecenia lub udostępnienie tej treści.
Moim zdaniem powinniśmy zmienić myślenie z tego, jak działać na LinkedIn. Przez wiele lat pokutowało takie powiedzenie, że jeśli chcesz odpalić program Employee Advocacy na LinkedIn, to wystarczy, że nauczysz pracowników udostępniania treści z Company Page'a. Róbcie dokładnie na odwrót. Przez swój Company Page udostępniajcie treści, które publikują wasi pracownicy. Komentujcie je, pomagajcie im zdobyć zaangażowanie pod spodem. Odpowiadajcie na komentarze. Jesteście tam przecież też czasami w stanie zarządzić kryzysem, który przez przypadek mógł się wywołać niechętnym komentarzem kogoś, kto właśnie pod pracownika postem się pojawił. Warto tutaj zwrócić uwagę na gwiazdy, warto zwrócić uwagę na tych, którzy są aktywni, którzy generują duży ruch, być może we współpracy z nimi wystartować z LinkedIn Audio, z LinkedIn Live, być może pomogą Wam tworzyć biuletyn albo zaczną tworzyć rekomendacje dla innych pracowników. Nigdy nie wiecie, jakie nieodkryte talenty są w Waszych firmach i podejrzewam, że warto by było skusić ich na taką współpracę. Ja sam to robię i jak zauważyłem, moje zaangażowanie w to, co robi firma, jest o wiele większe, kiedy mam możliwość również dbania o komunikację. A jeśli mówimy o dbaniu o komunikację, to pamiętajcie o tym, że wspieranie publikacji pracownika może się nie skończyć tylko na tych, którzy są na początku szczebelków kariery. Być może warto też wspierać swoich liderów. I tutaj uzupełnieniem tego jest kampania, którą od zeszłego roku LinkedIn umożliwia nam tworzyć na swoim narzędziu. Jeśli chcecie, to możecie teraz budżetem dopalić post swojego prezesa, dyrektora finansowego, szefowej HR, właśnie po to, żeby wesprzeć ich działania na LinkedIn. Jak zauważyliśmy, te treści przynoszą całkiem ciekawe efekty. Pewnie Patryk Kułagowski wszystko Wam jest w stanie na ten temat opowiedzieć, więc trafcie do niego ze swoimi pytaniami. Natomiast najistotniejszy element jest taki, że musicie poprosić swoich pracowników o to, żeby takie treści mogły być promowane przez Company Page. Nie zapomnijcie o tym, ponieważ zatrzymacie się z budżetem. Może być tam pewna zamotka związana z tym, w jaki sposób w panelu reklamowym prosimy właśnie pracownika o otrzymanie takiej rekomendacji, o to, żebyście mogli wykorzystać jego post. Warto sobie skopiować link do tego, uzupełnić jeszcze raz, wysłać tej osobie, która ma być promowana. Da się to zrobić. Ale jeśli będziecie mieć z tym kłopoty, zapraszam do mnie. Jestem trenerem LinkedIna, jestem w stanie Wam coś podpowiedzieć. Ponieważ tak ładnie mnie słuchacie, mam dla Was pewien bonus.
Nie jest tyle związany z tym, jak prowadzić company page, a raczej co na nim komunikować. Postarałem się, żeby przez te wszystkie 8 wskazówek przenikała jedna rzecz. Najistotniejszym na company page na LinkedIn jest to, czy są tam wasi ludzie. Czy komunikujecie o nich, czy wspieracie ich działania, czy jesteście w stanie w analityce zobaczyć, jak oni sobie radzą. Natomiast pokazywanie prawdziwej twarzy tego, kto dba o waszą firmę, tego, kto współpracuje z klientami, kto produkuje to, co dostarczacie, jest świetnym pomysłem na swój własny content. Nie zapominajcie o tym. Zapraszajcie takie osoby, twórzcie z nimi wspólnie treści, zapraszajcie do tego, żeby dokumentowały wydarzenia, na których są obecne, na które są zapraszane, po to właśnie, żeby kreować właściwą komunikację na tym narzędziu. Ja Wam serdecznie dziękuję. Jeśli macie jakieś pytania, to zapraszam do czatu albo do komentarzy. Jeśli cokolwiek potrzebujecie związanego z LinkedIn, jestem dla Was. Nazywam się Bartek Ziemiański, jestem z Sharebee i czołem. Do zobaczenia na LinkedIn.